Witam widzów bardzo serdecznie. Moim dzisiejszym gościem jest Artur Tyński, ekspert do spraw energetycznych i doktorant na Uniwersytecie Śląskim. Witam Cię, Arturze.
Cześć Maćku, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Na początku od razu chciałem Cię zapytać, jeżeli Polska miała być brać ropę nie z Rosji, to skąd? Jakie kierunki są dla nas najbardziej perspektywiczne?
Jest trochę tych kierunków i dzięki temu, że mamy naftoport w Gdańsku, mamy faktycznie możliwość kupowania ropy naftowej na globalnym rynku, a ropa naftowa dzięki swoim fizycznym, chemicznym właściwościom jest prosta w transporcie, a na pewno stosunkowo prostsza niż gaz. W związku z czym ten rynek jest naprawdę duży. Analitycy, zwłaszcza z Polskiego Instytutu Ekonomicznego, sugerują, aby Polska mogła kupować, czy generalnie państwa Europy, Europy Zachodniej, Europy Środkowej mogły kupować ropę naftową ze Stanów Zjednoczonych, Kanady, Kazachstanu, a dodatkowo istnieje możliwość przekierowania dostaw z Norwegii, Wielkiej Brytanii i Danii. Aby zobrazować naszym słuchaczom, o jakich, o jakiej liczbie mówimy, w tym momencie z Rosji skupujemy około trzy miliony baryłek ropy naftowej dziennie. Te państwa, import z tych państw, o których powiedziałem, czy przekierowanie dostaw, to już się powoli dzieje, daje nam możliwość zastąpienia dwóch i trzech dziesiątych miliona baryłek ropy naftowej dziennie.
Nie wspomniałeś o Arabii Saudyjskiej. To jest jakby kierunek, którego analitycy nie polecają?
Nie, nie, Arabia też, też, jak najbardziej, tak.
Też jak najbardziej. I rozumiem, z tych wszystkich państw przede wszystkim te surowce będą transportowane drogą morską?
Tak, oczywiście.
Czyli jakby dla nas naszą największą szansą będzie, będzie ten naftoport, naftoport gdański.
Tak, zwłaszcza dlatego, że P E R N, czyli spółka państwowa, która od pewnego, no, która odpowiada po prostu za ten, za ten naftoport, a także za rurociągi, które znajdują się na obszarze naszego państwa, od pewnego czasu dość intensywnie rozbudowuje naftoport, powstają nowe magazyny, nowe miejsca odbioru, węzeł kolejowy jest remontowany. Te możliwości transportu, odbioru, a następnie transportu są, są po prostu duże.
Rozumiem. A w takim razie, jeżeli uda, uda się nam przekierować tą ropę i będziemy ją odbierać, czy to z Arabii Saudyjskiej, ze Stanów Zjednoczonych, czy z pozostałych państw, które, które wymieniłeś, to czy wtedy jest szansa na, na obniżki cen paliw? Czy w ogóle w jakiejś perspektywie przewiduje się obniżki cen paliw?
Jeżeli chodzi o obniżki cen paliw, to nie jest to taka prosta sprawa. Jeżeli chodzi o polski rynek ropy naftowej, należy pamiętać, że mamy w tym momencie jeszcze, dopóki nie miała miejsca finalizacja fuzji Orlenu z Lotosem i wejścia na nasz rynek Saudi Aramco, właśnie największej spółki naftowej z Arabii Saudyjskiej. W tej sytuacji mamy dwa przedsiębiorstwa posiadające rafinerię. To jest wcześniej wspomniany Lotos w Gdańsku, a także Orlen, P K N Orlen w Płocku. Te spółki powstawały w dość, raczej przodkowie tych spółek powstawali w dość charakterystycznych warunkach historycznych. To był P R L, nasze uwiązanie od Związku Radzieckiego. W związku z tym nasze rafinerie posiadają Nasze rafinerie posiadają technologie, które specjalizują się w obróbce ropy naftowej, która jest ściągana ze wschodu. Ona się trochę różni specyfikacją, składem od tej, która mogłaby być kupowana na przykład w Arabii Saudyjskiej, Katarze czy Stanach Zjednoczonych.
Czyli nie dość, że musimy jakby przestawić nasze obecne warunki jakby importu ropy naftowej, to dodatkowo trzeba będzie jeszcze troszeczkę zmodyfikować rafinerie, które posiadamy.
Same procesy technologiczne, które dzieją się już w tych rafineriach, należy zmodyfikować, jednak mamy ludzi, którzy potrafią to zrobić i prawdopodobnie już nad tym pracują. Natomiast to, co tutaj jest dość istotne, to myślę, że trzeba to podkreślić, aby to dość wybrzmiało. Polska nie powinna obawiać się przerwanych dostaw ropy naftowej. Na początku konfliktu na Ukrainie, czy na początku, na początku kryzysu towarzyszącego epidemii kowida były sytuacje, że część Polaków masowo wjechała na stacje benzynowe, aby kupować, kupować tą benzynę, bo przecież może się skończyć. Nie, tego raczej nie musimy się obawiać. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy taki kryzys wywołany daniem substancji chemicznych w ropę, która jest transportowana, transportowana rurociągami ze wschodu. Wtedy przez prawie pięćdziesiąt dni nie kupowaliśmy ropy naftowej, w sensie nie skupywaliśmy, nie braliśmy tej ropy naftowej, która płynęła na zachód ze wschodu, tylko stuprocentowo zagospodarowaliśmy nasze zapotrzebowanie właśnie dzięki naftoportowi. Od tego czasu naftoport jeszcze był rozwijany, unowocześniany, co powoduje, że utrzymujemy tą możliwość w pełni wykorzystania naftoportu. W tym momencie warto powiedzieć, że wykorzystujemy go jedynie w czterdziestu pięciu procentach, ale możemy go wykorzystać, aby zapełnić nasze zapotrzebowanie. Ta liczba pięćdziesięciu dni, około pięćdziesięciu dni, które zostały już sprawdzone dwa trzy lata temu, jest o tyle istotna, że większość państw Europy Zachodniej posiada w magazynach, w swoich zbiornikach ropę naftową na około miesiąc.
Rozumiem. W ogóle minister aktywów państwowych Jacek Sasin zapowiedział, że Polska tak naprawdę planuje odejść od importu surowców energetycznych z Rosji do końca tego roku. Czy twoim zdaniem to jest w ogóle realny scenariusz?
Jeżeli mówimy o surowcach energetycznych, myślę, że dobrze byłoby je podzielić. Mamy węgiel, mamy ropę naftową, mamy gaz ziemny. To są główne surowce, o których myślimy w kontekście surowców energetycznych. Jeżeli chodzi o węgiel, warto wspomnieć, jaki węgiel jest ściągany oraz przez kogo do Polski. Węgiel, który kupujemy jako Polska ze wschodu, to nie jest w większości węgiel energetyczny, on jest znikomy. To w większości jest albo węgiel koksowy, który jest wykorzystywany do produkcji stali dla przemysłu na przykład motoryzacyjnego, tak ważnego w naszym regionie, albo jest to antracyt, czyli węgiel, który znowu jest albo wykorzystywany w niektórych hutach, albo jest wykorzystywany wręcz w ramach, w ramach przemysłu farmaceutycznego.
W Polsce mamy spółkę, która produkuje węgiel koksowy, to jest J S W. J S W już zapowiedziało zwiększenie produkcji swojego węgla, wydobycie w związku z tym kryzysem. Tutaj warto nadmienić, że jest to największa spółka zajmująca się wydobyciem węgla koksowniczego w Unii Europejskiej i ten węgiel, można powiedzieć, że jest dobrym węglem, bo wciąż znajduje się na liście surowców strategicznych dla Unii Europejskiej.
Czyli ropę możemy ściągać tankowcami z państw, o których mówiliśmy.
Tak.
Ten węgiel, jest szansa, że zapewni nam nasza, nasza wewnętrzna produkcja, głównie przez Jastrzębską, Jastrzębską Spółkę Węglową.
Jeżeli chodzi o koksowniczy, ale tutaj trzeba jeszcze dodać, że
Ale co z gazem? Czy to jest jakby trudniejsze dla nas zadanie, czy, czy też jakby ten terminal, terminal L N G w Świnoujściu rozwiązuje nam nasze problemy?
terminal na pewno powoduje, że mamy o wiele prostszą sytuację niż chociażby Niemcy, natomiast nie rozwiązują wciąż naszych, naszych problemów. Nie jesteśmy w stanie od razu zamknąć kurka z gazem, który, który płynie ze wschodu, ponieważ nie mamy możliwości jeszcze pełnego zastąpienia tego gazu wschodniego. Jednak tutaj trzeba powiedzieć, że po pierwsze rozbudowujemy terminal L N G w Zatoce, znaczy no, w Świnoujściu. Do tego budujemy pływający terminal modułowy w Zatoce Gdańskiej i co najważniejsze, kończymy, i to nawet przed czasem, w co jeszcze mało osób wierzyło rok temu, budowę Baltic Pipe, który powoduje, że ten gaz, że będziemy w stanie zagwarantować obecność całego gazu, który teraz płynie do nas ze wschodu i wręcz nawet z małą górką, dzięki czemu będziemy mogli go sprzedawać, zwłaszcza Ukrainie.
Czyli wszystko wskazuje na to, że idziemy, idziemy w dobrym kierunku, ale proszę powiedz mi, czy takie rzeczywiste, stuprocentowe odcięcie się od, od rosyjskich surowców energetycznych wpłynie na koszty energii, ropy naftowej i tak dalej, produktów sprzedawanych w Polsce?
Tak, niewątpliwie, ponieważ gaz, który płynie, który właśnie płynie dosłownie, gaz L N G, płynie z dalszych terenów, pojawiają się kolejne opłaty na ca-, w trakcie całego łańcucha dostaw, trzeba go regazyfikować, to jest szereg kolejnych kosztów, które trzeba ponieść. W przypadku ropy naftowej, tak jak mówiłem, to są znowu inne mieszanki, inne kierunki. Zwiększają się koszty. Jak chodzi o węgiel, tutaj jeszcze warto dodać, że węgiel energetyczny możemy skupować chociażby z Australii, czy z R P A, czy z Brazylii. Jednak znowu to jest węgiel, który musi do nas przepłynąć z dalszych odległości, więc niestety, ale koszty tego rosną.
Czy Polska w ogóle może podjąć taką jednostronną decyzję, to znaczy o embargu z importu rosyjskich, rosyjskich surowców, czy jednak w ramach Unii Europejskiej to musi być decyzja wspólnotowa?
To musi być decyzja wspólnotowa. Doskonale ilustruje to przykład spółek państwowych odnośnie węgla. No bo właśnie, już po tak naprawdę trzy cztery lata temu nasze spółki Skarbu Państwa z, najpierw zminimalizowały najbardziej jak się dało, a następnie wyłączały kolejne kontrakty, nie przedłużały ich na dostawy węgla ze wschodu. Ale cóż z tego, że robiły to spółki Skarbu Państwa, robiły to właśnie z pewnego kierunku politycznego, skoro osoby fizyczne czy przedsiębiorcy wciąż mogli użytkować ten węgiel. I węgiel energetyczny ściągany ze wschodu jest użytkowany przede wszystkim przez osoby prywatne.
Którym państwo nie może tego zabronić. A czemu nie może zabronić? Bo jesteśmy w Unii Europejskiej i obowiązują nas z traktatów unijnych pewne przepisy związane z Unią Celną. No ale w tym przypadku już mamy wolę polityczną na poziomie Komisji Europejskiej, aby dać embargo na węgiel. Jednak nie ma już tej woli, jeżeli chodzi o ropę naftową i o gaz, a to one odpowiadają za jedną trzecią budżetu Federacji Rosyjskiej.
Czyli rozumiem, deklaracje polskie są raczej skierowane do wspólnoty europejskiej, żeby o to wspólnie walczyć i te wspólne przepisy stworzyć, niż jako taka jednostronna decyzja, którą my możemy podjąć. Po prostu twoim zdaniem w tych warunkach jakby prawnych się tego nie da zrobić.
Tak, możemy zabronić naszym spółkom Skarbu Państwa politycznie, ale nie mamy możliwości zabronienia przedsiębiorcom. To musi zrobić Unia Europejska.
Rozumiem. Premier Mateusz Morawiecki powiedział, że od dwa tysiące piętnastego szesnastego roku rozpoczął się proces derusyfikacji dostaw ropy naftowej do Polski. I w takim razie, czy ten polski naftoport, o którym trochę już dzisiaj mówiliśmy, jest w stanie obsłużyć rzeczywiście sto procent polskiego zapotrzebowania na ropę naftową?
P E R N, czyli ta spółka, o której już wcześniej mówiłem, deklaruje od dwóch lat, że jesteśmy w stanie faktycznie w pełni pokryć zapotrzebowanie na ropę naftową z pominięciem Federacji Rosyjskiej. Tutaj jeszcze warto dodać, że w dwutysięcznym roku aż dziewięćdziesiąt siedem procent ropy naftowej wykorzystywanej w Polsce w ramach warunków zupełnie rynkowych brało się właśnie z Rosji. W tym momencie to było sześćdziesiąt procent. No, widzimy gigantyczny spadek. No i z tego, co deklaruje P E R N, jesteśmy w stanie nawet to wyzerować.
Czy fuzja Orlenu z Lotosem wpłynęła w jakikolwiek, na, w jakikolwiek sposób na bezpieczeństwo energetyczne Polski?
Oczywiście. Najważniejsze dwa punkty związane z bezpieczeństwem energetycznym Polski, jeżeli chodzi o tą fuzję, to jest po pierwsze, mamy większego gracza, będziemy mieć większego gracza, co powoduje, że jest w stanie realizować większe inwestycje. Warto dodać, że P K N Orlen do swojego portfela spółek z końcem roku ma włączyć także P G N I G, naszego giganta gazowego, więc powstaje już zupełnie multienergetyczny koncern, który w, w ramach zasady większy, może więcej, będzie mógł robić większe rzeczy. A drugi element, absolutnie ważny strategicznie, to jest wejście Saudi Aramco do Europy Środkowej, zwłaszcza do Polski, jeżeli chodzi o udziały, a także o umowy. Umowy, treść samych umów oczywiście nie jest jawna, bo jest przykryta umowami, klauzulami umownymi. Natomiast z tego, co mówi środowisko, wiąże się to z dość dobrymi dla Polski wolumenami ropy naftowej właśnie z Arabii Saudyjskiej.
Saudi Aramco to bez wątpienia jeden z największych koncernów naftowych, czy w ogóle no to nawet największy na całym świecie.
Największy.
Natomiast poza Saudi Aramco wchodzi jeszcze węgierski MOL.
Czy twoim zdaniem to pojawienie się Węgrów na polskim rynku w związku z ich, powiedzmy, nieoczywistą sytuacją, nieoczywistym podejściem do Rosji, takim dwuznacznym, czy to jest twoim zdaniem jakieś zagrożenie dla tego bezpieczeństwa Polski, takiego energetycznego?
Myślę, że w kontekście bezpieczeństwa energetycznego zupełnie to nie wpływa, ponieważ M O L będzie zmuszony przez całą infrastrukturę, która jest obecna w Polsce, i tak kupować ropę naftową robioną w polskich, no a częściowo także od Saudi Aramco, rafineriach. Jednakże już co zrobią sami Polacy, myślę, że to będą decyzje konsumenckie.
Czyli w takim wypadku Węgrzy nie dość, że będą musieli i tak dostosować się do tej ropy, która, która będzie lądowała w polskim naftoporcie, to jeszcze będą musieli przekonać polskich konsumentów, że nie należy ich bojkotować i w ogóle tamtą, tamtą benzynę kupować.
Tak.
Dobrze, a w takim razie, bo Saudi Aramco inwestuje, będzie, będzie wykupywał część polskich rafinerii, natomiast M O L też ma prawo do zakupu jakichś rafinerii, czy oni tylko operują w rynku detalicznym?
Znaczy na obszarze Polski mamy dwie rafinerie, Gdańską oraz Płocką. Saudi Aramco będzie miało udziały w rafinerii, która znajduje się w Płocku. To też wynika z tego, że Płock, znaczy nie w Płocku, tylko w Gdańsku. No i to wynika z tego, że Gdańsk jest nad morzem, co dla Saudi Aramco, dla Arabii Saudyjskiej jest po prostu wiele bardziej korzystniejsze niż Płock. Plus dodatkowo to jest, to jest rafineria, która należała do Lotosu. A mówimy przecież o tym dzieleniu Lotosu, aby, aby Orlen mógł resztę, resztę skonsumować. Powtórzysz pierwszą część pytania?
Chodziło mi o to, jakby w jakim obszarze ten M O L tak naprawdę będzie się w Polsce poruszał.
Mhm.
Czy oni, czy to jest tylko i wyłącznie są stacje benzynowe i rynek detaliczny, czy oni też jakby będą mieli coś do powiedzenia w sprawie polskich rafinerii?
Tylko i wyłącznie stacje, tylko rynek detaliczny.
W ostatnich dniach były wicekanclerz Niemiec w rządzie Angeli Merkel, Sigmar Gabriel, powiedział, że powinniśmy posłuchać Europy Wschodniej, która przestrzegała przed Nord Stream dwa. Czy twoim zdaniem to jest koniec tego projektu?
Nie, wydaje mi się, że to nie jest, nie jest koniec tego projektu. Za duży kapitał został wniesiony, aby go zbudować. Zwłaszcza, że poza Nord Stream dwa, nawet jeżeli ten projekt zostałby zamrożony, słyszeliśmy wszyscy o tym, że spółka, która miała go obsługiwać, upadła, to wciąż mamy Nord Stream jeden, który działa jak najbardziej, wręcz od początku wojny, zwłaszcza w przeciągu pierwszych dziesięciu dni wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą, ilość, wolumen gazu, który był kupowany przez zachodnich Europejczyków, wzrósł bodajże o dwadzieścia, o dwadzieścia procent. Tak, tak, w ciągu pierwszych dziesięciu dni dokładnie o dwadzieścia procent zwiększył się wolumen tej sprzedaży, więc widzimy, że wręcz przeciwnie, raczej Zachód wciąż chce kupować ten gaz. Trochę widzimy uzewnętrznienie tego też w tej decyzji Unii Europejskiej, aby dawać embargo na węgiel, ale już niekoniecznie na ropę i gaz, które, tak jak wcześniej mówiłem, są o wiele ważniejsze, ponieważ odpowiadają za jedną trzecią budżetu Federacji Rosyjskiej.
Czyli nawet jeżeli pojawiłaby się taka wola polityczna, czy wola społeczeństw, społeczeństw państw Unii Europejskiej, szczególnie tych państw starych członków Unii Europejskiej, to rozumiem, że nadal dla nich transformacja energetyczna i jakby takie pełne odcięcie się od rosyjskich dostaw surowców energetycznych jest na ten moment w zasadzie niemożliwe.
Tak, jest fizycznie niemożliwe. Wiązałoby się z bardzo daleko idącymi zmianami zachowań konsumenckich. Niemożliwe jest, aby państwa Europy Zachodniej były w stanie w, w jednym momencie przerwać dostawy surowców energetycznych, zwłaszcza gazu z kierunku wschodniego. To, to jest absolutnie niemożliwe. Agendy europejskie sugerują już, że można by było zmienić trochę przyzwyczajenia konsumenckie, można byłoby zmniejszyć moc działania wentylacji, gdy jest ciepło, czy ogrzewania, gdy jest zimno. Mówią o jednym, dwóch stopniach nieznacznych ilościach, które przez swoją skalę już by, już by dawały większe zmiany, ale wciąż z wszelkich wyliczeń wynika, że nawet po zamienieniu części dostaw na inne państwa, głównie na Stany Zjednoczone, to wciąż, wciąż nie wystarcza, aby, aby zamienić ten wolumen ze wschodu.
Czy twoim zdaniem w związku z, z inwazją rosyjską na Ukrainę jest szansa na przyspieszenie w Polsce dyskusji i decyzji politycznych na temat zwiększenia odnawialnych źródeł energii w polskim miksie energetycznym, no i w końcu może wybudowania elektrowni jądrowej?
Tak, niewątpliwie. Przetoczyła się jeszcze raz i jeszcze mocniej debata na ten temat, zwłaszcza w kontekście ewentualnej liberalizacji przepisów dziesięć H, czyli obejmujących budowę wiatraków, aby można było elektrownie wiatrowe budować na większym obszarze Polski. Powrócił temat pewnego wsparcia publicznego na budowę farm fotowoltaicznych. Jeszcze mocniej wrócił temat budowy elektrowni atomowych, zwłaszcza tych modułowych, małych. Dokładnie dzisiaj w trakcie konferencji Together doszło do podpisania kolejnej współpracy pomiędzy Tauronem a K G H M w obszarze budowy tych elektrowni. Coraz więcej spółek, czy to prywatnych, czy to publicznych w, idzie w tym kierunku, więc tak, no niewątpliwie. No i dlaczego? Nawet nie tyle dlatego, że mamy do czynienia z zielonym zwrotem Unii Europejskiej, ale także, bo mamy tutaj do czynienia raz, że z wyborami konsumenckimi, a dwa, dość ciekawym zasadom finansowania i korzystniejszej opcji zielonych inwestycji, ale do tego mamy do czynienia po pierwsze ze starością polskich bloków węglowych, ponieważ one były budowane w czasach gierkowskich, przez co one zwyczajnie są już przestarzałe i kończy się ich żywotność. A po drugie, po drugie mówimy o wymianie całych linii, wymianie całej siły. Dochodzi do potężnej rewolucji energetycznej w Polsce, która no, niezależnie od wojny by się działa, a wojna tylko ją przyspiesza.
Wracając jeszcze na chwilę do tej energetyki jądrowej, Polska nie jest w stanie własnymi siłami wybudować takiej elektrowni. Jakie twoim zdaniem są najbardziej perspektywiczne kierunki, najbardziej perspektywiczne państwa, które mogłyby nam w tej inwestycji pomóc, dostarczając chociażby technologię i know-how?
Jeżeli chodzi o te państwa, które są także możliwe politycznie, czyli Federacja Rosyjska od razu odpada, wcześniej wspomniane Węgry budują z Rosjanami, mamy trzy państwa, jest to Korea Południowa, jest to Francja, także Stany Zjednoczone, ale jedyne umowy mamy podpisane ze Stanami Zjednoczonymi i zarówno Synthos, jak i K G H M, czyli tych dwóch liderów dwóch różnych projektów budowy modułowych elektrowni jądrowych w Polsce, współpracują właśnie ze Stanami Zjednoczonymi. Jeżeli chodzi o ten duży projekt budowy dużej elektrowni, decyzje nie zostały podjęte, jednak na różnych konferencjach raczej skłaniamy się w kierunku Stanów Zjednoczonych.
Miejmy nadzieję, że to wszystko wydarzy się jeszcze za naszego życia. Bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę i do usłyszenia w następnych odcinkach.
Do usłyszenia, dziękuję.
Dziękujemy.